Was bardzo serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Brot, a to jest Grana Niedziela i dzisiaj chciałbym wam przedstawić gierkę, którą poprosił mnie, którą podesłał mi Maciek Gaming. Bardzo cię pozdrawiam, Maćku, i dzisiaj zagramy sobie w Lego demolujący dinozaur, LEGO Jurassic World, czyli już to mamy taki przedsmak, słuchajcie, moi drodzy, zacznijmy. Jeszcze sobie tutaj zrobimy, słuchajcie, taki mały myczek. O, dobra, to jest wszystko ok. Mamy taki mały przedsmak przed, słuchajcie, naszą przygodą, która się zacznie za niedługo, bo w czerwcu wychodzi, moi drodzy, LEGO Jurassic World. Ok, mamy sterowanie na spacji i klawiszami, no dobrze. Dobrze wiedzieć, słuchajcie, mam nadzieję, że uda nam się tutaj to przejść. W takim razie zaczynajmy, słuchajcie. Zaczynajmy! Lecimy, lecimy, słuchajcie. Musimy niszczyć tutaj i zbierać te przedmioty, słuchajcie. Mam nadzieję, że nam się uda. Dino, Dino, leć, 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 mój Dino. Moi drodzy, opa, a co się na spacji robi? Chyba się przyspiesza, nie? Tak mi się wydaje. Tu niszczymy te wszystkie zakamarki. Dobra, chyba w dobrą stronę poszedłem. O, Dino się wyczerpał. Nie, mój Dino, złapali go. Nie. Nie, ojejku, nie dobiegłem do mety, ale nie będziemy, słuchajcie. Wow, możemy upgrade'ować tutaj. Super, za każde zebrane żetony upgrade'uje nasz dinozaur, więc mam nadzieję, że oby nam się teraz udało, słuchajcie. Dobra, do tego punktu musimy tutaj dobiec. Dajesz, Dino, lecimy, lecimy, słuchaj, lecimy, mój drogi. Lecimy, nikt cię tutaj nie porwie, zobaczysz, nikt cię nie złapie, nikt cię nie złapie, mój drogi, nikt. Bo jesteś Dino i lecisz ze mną, słuchaj, lecisz ze mną. Tutaj zbieramy sobie te pieniądze. O, proszę bardzo. Tutaj już dotarliśmy bardzo daleko w sumie. Dobra, tutaj monety. Za każdym razem jak niszczymy jakieś rzeczy, to dostajemy pasek, nam się ładuje. Bardzo ładnie. O, kolejną rzecz znaleźliśmy. Ale tu, o, musimy zniszczyć jak najwięcej przedmiotów, słuchajcie, żeby doładować sobie energię. Tutaj również. Dobra, pójdziemy w tę stronę. Poniszcz, niszcz to. Super, słuchajcie, o, zaraz, zaraz się nam uda, słuchajcie, dotrwać do tego punktu, słuchajcie, do punktu, dobiegniesz, dobiegniesz, ja w to wierzę. Dino, jeszcze troszkę, nie, przed samym punktem, nie, przed samym punktem kontrolnym, ojejku, ale nam nie poszło, prawie przed samym punktem, no. O mały włos, ale dzięki temu zdobędziemy wyposażenie, słuchajcie, i ulepszymy naszą postać, bardzo ładnie, bardzo ładnie, zacznijmy jeszcze raz. Gierka jest darmowa, jest to darmowa gra online, więc każdy z Was powinien sobie w nią zagrać. Myślę, że każdy, każdy, każdy sobie spróbuje, no bo jak widzicie, jeżeli to jest darmowe, no to w takim razie każdy, każdy powinien spróbować. Takie jest moje zdanie. No jeżeli oczywiście nie chcecie, no to wiadomo, prawda? Nikt nie zmusza Was do niczego. No dobrze, już teraz wiem, że musimy niszczyć te elementy, żeby nam się ładował ten pasek z tą siłą.
Dobra, no na razie jest dobrze. Na razie poniszczyliśmy wiele przedmiotów i możemy biec cały czas, szybciutko poniszczyć te wszystkie elementy. Okej, tu Dino, dajesz Dino, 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 niszczymy. Chyba nam się pasek załaduje, słuchajcie, z tą energią. Myślę, że tak. Myślę, że dotrwamy zaraz. No już przed nami jeszcze troszkę. Dinuś, Dinuś, wierzę, wierzę, będzie punkt. Jest, słuchajcie, doszliśmy do tego punktu. Bardzo ładnie. Pierwszy punkt, proszę, <laughs> jak poniszczyliśmy go. Co za dino. Ja nazwałem tak tego dinozaura tak pieszczotliwie, no ale punkt nam się udało przejść, słuchajcie, demolującym dinozaurem. Ja się swoją drogą nie mogę doczekać LEGO Jurassic World i na pewno sobie zagramy w tę grę na moim kanale i przejdziemy na 100%, pokażę wam wszystkie prezentacje postaci z tego LEGO. Będzie, zobaczycie, cała seria na moim kanale, nic tylko oglądać, nic tylko oglądać, ale my kontynuujemy naszą przygodę. Pogramy sobie w Jurassic World. Dziękuję jeszcze raz za to, że poleciłeś mi, mój drogi Maćku, tę gierkę, bo ja niestety prosiłbym was o to, bo jesteście naprawdę cudowną publiką, cudownymi widzami. Cieszę się, że jesteście i mnie wspieracie i bardzo bym was też prosił, moi drodzy, żebyście mnie na bieżąco informowali o jakichś nowościach właśnie z świata Lego, z Minecrafta, gierek w ogóle takich familijnych, gierek darmowych. To jest dla mnie bardzo ważne, bo chciałbym wam to wszystko pokazywać, moi drodzy. Nie ukrywam, że bardzo bym chciał coś takiego pokazać właśnie wam czy innym osobom. I jeżeli znacie jakieś tytuły gier, które mógłbym wam pokazać też innym, to jak najbardziej was do tego zachęcam, słuchajcie. O, proszę, tutaj kolejny element złapałem, no ale poświęciłem się. No i ale za to, moi drodzy, za to jest bardzo ważna kwestia. Dostaliśmy kolejny tułów, prawda, do dinozaura. Zobaczcie. Możemy sobie zmieniać. Tu jeszcze nie odblokowaliśmy, ale mamy całego tego malutkiego dino, więc jest fajnie. Lecimy od nowa. Mam nadzieję, jeden punkt zaliczyliśmy. Możemy zacząć do tego musimy dojść. Także coraz więcej wyzwań przed nami, ale powinniśmy, słuchajcie, powinniśmy dać radę. Warto zbierać te pieniążki, żeby te ulepszenia sobie dokupywać w razie czego. No ale na razie póki co myślę, że jest bardzo fajnie. Oj, tutaj pieniążki. Tutaj nas troszkę poraziło prądem, ale zniszczymy sobie tą wieżę i odnowimy troszkę punktów. Proszę bardzo, dobrze. Tędy pójdziemy raczej naokoło, słuchajcie, żeby w razie czego nie wpaść na na te prądy, tak? Na tą elektryczność, no bo będą chcieli nas bardzo łapać. O właśnie, mój błąd, że tak się stało. No ale cóż, dobrze, lecimy cały czas. Tutaj, Dino, doniszczysz to, tak? Pięknie, bardzo ładnie, mój Dinusiu. No musimy dużo rzeczy tutaj poniszczyć. Bardzo dużo, żeby zregenerować swoje siły. Mam nadzieję, że teraz dobiegnie nasz dinozaur. Aj, do tego punktu nie dobiegniemy. Aj, szkoda, troszkę źle zrobiłem przez ten właśnie, przez to porażenie, słuchajcie, przez to porażenie prądem. Źle się zachowałem, ale moi drodzy, dalej, dalej do celu biegniemy. Ja was oczywiście też zapraszam na Facebooka. No i lecimy dalej. Troszkę nam tutaj się nasz dino rozpędził, troszkę wzmocnił, ale tak jak mówię, słuchajcie, jeżeli macie jakieś fajne gierki, w które mógłbym pograć i które wychodzą, takie, które się dopiero ukazały, jakieś nowości dla mnie, to informujcie mnie o tym w komentarzach, moi drodzy, na bieżąco. To jest bardzo ważne dla mnie, bo chciałbym, tak jak mówię, pokazywać wam też te nowsze produkcje. Myślę, że też byście byli tym zaciekawieni. Chcę być zawsze na bieżąco, a jestem jeden, jeżeli chodzi o ten YouTube. Nikt tak jeszcze się ze mną nad tym kanałem nie pracuje, więc jest mi trudno odnaleźć coś nowego. Także też bym liczył na was. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło, jeżeli mi w tym pomożecie, bo właśnie dzięki temu też robię taką serię, tą graną niedzielę, bo też mogę się zapoznać z tymi nowymi produkcjami, które są, prawda? Okej, tu niszczymy te pola siłowe, tak? Jak najwięcej ich się tu uda pewnie poniszczyć. Dobrze, tu ominąłem jeden punkt, ale proszę bardzo, tutaj jeszcze zniszczymy te rzeczy, żeby dojść tam. Okej, jest i wieża. Proszę bardzo, zniszczyłem ten punkt. Super, tu możemy iść tędy, żeby odnowić sobie punkty życia. Okej, tędy mi nie uciekniecie, moi drodzy. Okej, te punkty. No i tutaj pokopię nas prąd troszkę, ale mimo wszystko uda nam się przejść i daleko już doszliśmy, naprawdę jesteśmy daleko. Jesteśmy bardzo daleko i oby nam się tutaj udało wszystko przejść. Ok, ten punkt musimy też zniszczyć, żeby nasz prąd nie pokopał. Ok, dobra. Ojejku, ojejku, nam się nie odnawia. Musimy tutaj poniszczyć jakieś zarośla. O, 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 pięknie, dobrze, Dino, Dino. Tutaj ten punkt niszczymy. Tutaj kolejny. Ok, kolejny etap przeszliśmy, bardzo fajnie. No, moi drodzy, coraz lepiej nam to idzie. Super, niezmiernie się cieszę. No i tak jak mówię, na BROTKIDS TV, na tym kanale pojawi się dużo filmików właśnie z LEGO Jurassic World, bo to LEGO wyjdzie niebawem, słuchajcie, w czerwcu i z tego też tytułu, moi drodzy, będę nagrywał i przejdziemy je na 100%, pokażę wam wszystkie znajdźki i tak dalej, i tak dalej. Kolejnego dinozaura odblokowaliśmy, Tłów. Sprawdźmy jeszcze raz, słuchajcie, jedną przygodę.
Przeżyjmy. Mam nadzieję, że teraz dobiegniemy dalej, no żeby się uwolnić, prawda? <laughs> Jak dziwnie, śmiesznie wygląda ten dinozaur teraz. Ale biegamy chyba o wiele szybciej dzięki temu, moi drodzy. Znacznie szybciej <laughs> biegamy. Mniej się męczymy, jakby nie było. O, tutaj żetony pozbierajmy. No super, myślę, że teraz nam się uda o wiele większą trasę przejść, słuchajcie, z takimi ulepszeniami. No, mam nadzieję, nie ukrywam, że mam taką nadzieję. Trzymajcie kciuki, bo lecimy jak burza, naprawdę jak burza lecimy. Dobra, tutaj jest ten prąd, więc trzeba na to uważać. Jeden punkt już zniszczyliśmy, jeden przysiłek. Dobrze. Możemy przejść dalej, pod górkę. No i ważne, żeby te punkty tutaj, słuchajcie, niszczyć, bo wtedy nas nie pokopie prąd, tak? I nie stracimy wytrzymałości. Ja bym to tak nazwał właśnie, wytrzymałością. Moi drodzy, oj, tego punktu tutaj niepotrzebnie, no nie zniszczyłem, a szkoda, ale mamy tutaj zarośla, więc jakoś dalej pobiegniemy. Dobra, tędy sobie przejdziemy, tutaj poniszczymy te rzeczy. O właśnie. No i bardzo ładnie nam idzie, słuchajcie, bardzo ładnie. I lecimy dalej do przodu, do przodu, do przodu, moi drodzy. Pobiegniemy tędy tym razem. Ciekawe, ja górą chyba nie biegłem, tak mi się wydaje. No nie wiem, słuchajcie. Cyk. Te punkty, no troszkę nas pokopał prąd, ale mimo wszystko dalej, dalej biegniemy do celu. Dalej, dalej. Naładowała nam się tutaj energia. Musimy tędy przejść, tu poniszczyć. Ten punkt już zniszczyliśmy, doszliśmy do niego i chyba dojdziemy jeszcze dalej, moi kochani. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tu są zarośla, mogę poniszczyć je. Okej, ten punkt. Bardzo ładnie. Tutaj musimy ominąć to boczkiem. Pięknie. Okej, a spacją, spacją, bo tu pułapki jakieś nam zastawili. Nieładnie tak nas tutaj pułapkami niszczyć. Ojejku, ojejku, jest tu strój. Ojej, pułapka, no nie, złapaliśmy się w sieć, moi drodzy. Ale mimo wszystko bardzo dobry wynik. Patrzcie, jaki dystans przebiegliśmy. No i moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie, pa pa, cześć.